Otwieram drzwi na świadome królestwo. Otwieram drzwi i widzę niewidzialne Ducha Bożego w człowieku. Otwieram drzwi mojej świadomości. Otwieram moje wewnętrzne drzwi świadomości i wchodzę do świątyni swej istoty, albowiem w rzeczywistości ja jestem świątynią swojej istoty. Ja jestem Panem swojej istoty. Odprężam się i relaksuję. Jestem obserwatorem. Ja, Ducha Boga we mnie. Kroczę przed sobą, aby przygotować swoją drogę. Zasiadam wewnątrz siebie i zasiałam ziarno mnie samej. Ja daję w sobie życie moje. Jestem kochająca, sprawiedliwa, szczodra. Wpuszczam ducha do siebie i daję jemu wolność. On mnie wyraża. On mi daje dobroczynność. Duch steruje mną. Duch troszczy się o mnie. Ja jestem duchem. Mam łaski ducha i jego wspaniałości. Jestem swoim własnym świadectwem, świadectwem własnej dobroci. Jestem swoim obserwatorem. Jestem obserwatorem Bożej łaski we mnie. Doświadczam obecności.
Jestem. Doświadczam Bożej obecności we mnie i w życiu moim. Jestem. Doświadczam Ducha, który mnie uzdrawia każdego dnia, który mnie podnosi, który mnie stawia, który unosi do góry i oświeca. Doświadczam Go w każdej chwili. Jestem. Czuję. Jestem.